Sobą, nawet daleko do bramki często chce się tak uderzyć, bo dosyć dobra była sytuacja do Wiesław
No co, misia ma na ciasteczko smak, tak? Jak poprosisz, to dostaniesz.
Elsner.
No.
Mikołajczyk.
No i zamiast dać łatwą piłkę do Elsnera, decyduje się dać trudniejszą do, do Patejuka.
Co ty na to? Co nie?
Ten akurat przytrzymywany w tym momencie, faulowany przez Igora Lewczuka.
Tak. Prosisz? Nie, nie. No, proś. Proś, to dostaniesz.
No podążają tam wszyscy zawodnicy wysocy Śląska,
Cristian Amar Diaz.
No, ślicznie, bardzo ładnie.
ale wiemy, że przeciwko Ruchowi nie będzie to łatwo do wykończenia głową z szesnastego metra.
Dostanie mnie. Zaraz mnie dostanie.
Diaz. Bardzo głębokie to dośrodkowanie. Peszkowicz zawahał się, był tam Ruch Elsner.
I sobie mecz oglądamy.
No i mogło być groźnie.
Bardzo dobra centra. Trudna dla bramkarza, bo aż przechodząca tam na dalszy słupek.
I zaraz misiunia dostanie.
I tam Elsner, który zgubił krycie, zgrywał ją do swoich partnerów troszeczkę za
I to mecz Śląsk Wrocław, Ruch Chorzów.
Matejuk. Powrót Marka Zieńczuka. Kikut.
Mecz mistrza Polski z wicemistrzem Polski.
Starzyński.
Ale mecz stojący na tak niskim poziomie, że aż słabo się robi.
Zieńczuk. Jodłowiec.
Prawda, Niunia?
Szultes, błąd teraz defensywy Śląska. Szultes na spalonym.
Aż tobie się spać chce, prawda, Niunia?
Arkadiusz Piech.
Tak, Niunia?
Minimalnie, minimalnie.
Misiunia. Pani nie ma, sami jesteśmy, prawda?
W takim zagraniu Jodłowca było widać, że nie chciał się łatwo pozbywać piłki, chciał utrzymać ją za wszelką cenę, nawet chciał się
Sami jesteśmy co dzień. Byliśmy na pikniku,
Zobaczmy.
zapędzić gdzieś do przodu.
No tak, tutaj
samoloty oglądaliśmy, tak?
Ale konsekwencją tego było potem
Szkoda, że pani nie było, prawda?
niewłaściwe ustawienie linii defensywnej.
A?
Chciał to wykorzystać Piech.
Powiem, że pani nie ma, to ty słuchasz, co do ciebie mówię, tak? No. Ale misiunia była grzeczna, prawda?
Ładnie Świetne, dobre wsparcie teraz kibiców gospodarzy.
Tak? Dostanie misiunia ciasteczko za to.
może też Ruch zagra nieco bardziej odważnie, bo tak to wygląda. Jakby trener Tomasz Fornalik zwrócił uwagę na to, że ta pierwsza połowa przespana, jeśli chodzi o atak. Janoszka do Starzyńskiego. Ale kończy się to znów wszystko stratą.
Mówiliśmy, Ruch przyjechał z nastawieniem na wywiezienie remisu i jest zadowolony z tego.